Siemano, siemano, witam wszystkich na streamku. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! To się zraniłem, co to? Co to był za donate, jak mnie człowieku się skorbiłem, halo? Ile? Dobra widzowie, kończę live'a, dziękuję, dniówka zrobiona, siema. Yo, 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 człowieku, wiu, wiu, hejścik. Nie no, widzowie, jak jest haste, to musi być dobry dzień. No nie ma szans, że jest haste i ktoś ma słaby humor, to jest po prostu niemożliwe. Lecimy, moi drodzy, coś ponapadać. Mamy tutaj mapę Wielkie Jezioro, nie grałem jeszcze na czymś takim, ale jest to podobne do mapy o jeden most za daleko, tylko jest jezioro na midzie. Jest ściana niezniszczalna na midzie. Na mida będzie Juju dobra. Myślałem, żeby wziąć Angelo, ale Juju będzie dobra na mida, bo jest ściana niezniszczalna, a na boki coś, co napada.
Ani boi podkreślenie BS. Złoty. Siema pier...
Lubisz Jelly Fruta? Nie, jest szmulem, pozdro. <laughs> On jest odklejony, on ostatnio jakiegoś streama miał, bo oni mu tam banują te konta i mówił, nie no tutaj tak mało osób na live, mi się już nie chce robić live, wiecie? Jak jest tak mało ludzi, to ja już nie umiem robić live'ów. <laughs> On jest jakiś upośledzony. Człowieku, ja miałem 100 ludzi na live i robiłem takie same live, jak mam teraz tam 1000 czy tam 800 ludzi, człowieku. Chłopcy mówi, nie no, jak jest mało osób, to mi się nie chce, mi się nie chce. Dało człowieku streamera, pozdro. Łania, Łania, zmień, zmień Łania. Weź sobie coś innego. Weź coś z dalekim zasięgiem, będziemy mieli pasę z 30 winów. No zmień! Change Daryl, change Daryl, tak? Change Daryl. <laughs> Change Daryl, change Daryl, bro, change Daryl, change Daryl, bro, change Daryl, change Daryl, change Daryl, tak? Bro, change Daryl, change Daryl, bro, change Daryl. No zmień to gówno. To się nie nada, człowieku. Prawie żeśmy przegrali na jakiś uposi, patrz. Człowieku, 900 pucharków to ma. 22 koła prawie nas napadło. Weź coś z dalekim zasięgiem. Patrz, patrz co ja robię teraz, człowieku, ty to widzisz? Patrz, jak on przeładowuje szybko. Chłopie, ten 8-bit to teraz w ogóle inna liga jest. To jest, człowieku, to jest maszyna zniszczenia. To już nie jest pralka, to jest, chłopie, pralko-suszarka. On, człowieku, wszystkim jest teraz. Pralka leci na 5 koła. Pralkę bym wbił, widzowie, bo jest problem taki, że patrzcie, jak sobie wejdziecie we wszystkie lokalnie, zadymiarze, pralkę, to jestem drugi, bo jakiś człowieku Olek śmieszny mnie wyprzedził w tym sezonie. I on myśli, że jest najlepszym 8-bitem w Polsce. No nie jesteś, bo ja jestem najlepszym 8-bitem w Polsce i byłem w tamtym sezonie. I Olek, jak cię spotkam, to masz liścia, tak?
Wodny owo ala kopiec.
Bo ja mam być najlepszym 8-bitem w Polsce.
1 złoty.
I mam być najlepszy w tabeli wszechczasów.
Juju jest git na tą May?
I mi tego nie zabierzesz. Jak mi to będziesz zabierał, to ci będę gonił co sezon. Będę cię nękał w twoich snach.
W jednym z najnowszych filmów Panda okazał się lepszym ośmiobitem od Olka, w tym odcinku zmierzyli się ze sobą i Panda wygrał 3-2.
Jesteś najlepszy na świecie? Wiem. O, dwa bazę. Dwa bazę kastraty. Ja ledwo chodzę tą postacią. Gdzie? Bas kastrat, chłopie. Ty nie wiesz, co to jest moc pralki. Patrz, jak ja ci, chłopie, kastruję twój save. Gdzie jesteś, bas kastrat?
Baskastrat do domu, do domu Baskastrat, do domu, tak, patrz, co się dzieje, chłopie. Baskastrat do domu, Mordini, chłopie, jak napadłem, nie no proszę państwa, nie wiem, order mi jakiś, dajcie najlepszej pralki w Polsce, no. Człowieku, kolejny mecz, kolejne zwycięstwo, kolejny gwiazda gry.
Crazy Miki. 19 zł.
Proszę bardzo, oto order dla ciebie.
Najlepszy 8bit.pl comeback.
No a jak, Crazy Miki, zawsze byłem i nim będę. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? To powinno być karalne. To powinno być karalne, to powinno być karalne. Ja jestem niezniszczalny na tym boku. Jestem najlepszą pralką na świecie. 2-0 staty, co ja robię? Gwiazda gry po raz kolejny. Nie, ja zaraz wbijam tytuł do niego. Ja zaraz wbijam do niego tytuł. Ja dzisiaj wbiję tytuł do niego na live'ie. Najprawdopodobniej wbijemy tytuł, widzowie, dzisiaj. Dawaj, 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 dawaj. O, ale się obroniłem! Ale się obroniłem, wykrywałem mecz! Nie, dobra, jestem niezniszczalny, proszę państwa, no nie wiem. Zróbcie coś ze mną. Ja jestem tak OP. Ja nerfa potrzebuję kolejnego. Supercell mnie znerfił, to nic nie daje. Gwiazda gry, gwiazda gry, gwiazda gry, człowieku, weź chłopie tą pralkę z moich rąk. Weź tą pralkę z moich rąk, proszę państwa, zabierzcie tą pralkę z moich rąk. Jestem najlepszą pralką na świecie. Proszę państwa, no nie wiem, zróbcie coś ze mną.
お金稼ぐ俺らはスター。お金稼ぐ私はスター。
Jestem najlepszą pralką na świecie, nie boję się tego powiedzieć, tak? Co ja robię? 3 razy gwiazda gry z rzędu, człowieku, nikt mi nie napadnie. Panda ich kieruje, dokładnie. Co strzelacie we mnie tu heady? Nauczcie się chodzić. Boltadik nerfa dostał, ściągnął to jakiś człowieku kapcie na palce, co on miał. On grał z jakimiś kapciami na palcach, czajcie. Na cheatach grał, człowieku teraz gra bez i już grać nie potrafi. Porażka, porażka. Dobra, win fartem. Win takim fartem, człowiek, win takim fartem. Dał łanie, co zrobił 0-4 i on mówi, że człowiek... Nie, jak się daje te kudosy? Dał łanie. 0-4, screeny róbcie. Róbcie screeny, róbcie screeny. 0-4 łania, on ci powie, że jest człowiek... No, zmienia Daryla teraz, nie mogę. Mu mówię, że Daryl tu gówno zrobi, to on gra Darylem. O, teraz szanuję, tak? Jeszcze jakbyśmy mieli na mida coś ciekawszego niż Penny, no to moglibyśmy napaść naprawdę wysoko, uważam. No ale zobaczymy, Penny też coś tam defnie. Co zrobiłeś? Jak więcej ode mnie, człowieku? Co więcej ode mnie? Ty jesteś, chłopie, chory.
Trzech najlepszych polskich twórców o Brawl Stars to Panda pod względem skilla, Damian pod względem kontentu, Tori pod względem clickbaitów. Kto się nie zgadza, niech rzuci kamieniem.
Nie, no nie możecie tak. Znowu będzie drama. Widzowie, nieprawda. Tori jest najlepszy pod względem newsów, okej?
Chciałeś powiedzieć fake newsów, no nie. <laughs> Sobie, no czemu?
Crazy Miki.
Czemu taki hejt jest tak?
4 złote.
Nie wolno tak.
Dzisiaj wypada dać im.
Top donatorem dnia to dodaję, na razie jest Crazy Mickey. Kurde, no szkoda, widzowie. O, tytuł, tytuł, tytuł gaming, sys, syrybyry, syby, sys, sys, 64738. Pozdro. Ze złamaną ręką, człowieku. Tytuł gaming, na kalece. Na kalece pralce, co ledwo jeździ. Let's go. Ty, Łania, opowiadamy historię o Bartusie?
Na.
Opowiadamy historię o Bartusie i spodniach? Czekaj, ja chcę? Dobra, to wam Łania opowie. Łania wam opowiada historię o Bartusie, widzowie. Jak coś, to nie ja. To jest real historia, tak było.
Ja wam ją opowiem. Dawno, dawno temu, na pewnej kameralnej imprezce był Bartes, po kociołku, z grupką pewnych koleżanek. I wtedy.
Bartus zaczął tańczyć na stole. <laughs> Serio. Ja to widziałem nagrania z tego. Chyba miał szare dresy na sobie, jak dobrze pamiętam. I jakaś koleżanka z tyłu podeszła do niego i mu ściągnęła spodnie na tym nagraniu. <laughs> I to jest cała historia o Bartusie. Legenda głosi, że to jest właśnie ta koleżanka, która wysyła donaty i się nazywa Napalony Bartus. Serio, widzowie, taka sytuacja była. Przysięgam wam, widziałem na własne oczy nagranie z tego.
Koka mieszana z amoniakiem, pokażę, ile naprawdę na wadzę.
Widać mu było stringi? Dokładnie, było widać, że Bartus chodzi w stringach, tak jest. A Bartus teraz... A wy wiecie w końcu, gdzie jest Bartus, czy nie? Wiecie, gdzie jest Bartus? Bartus jest w wojsku.
Bartus. 1. Tak to było.
Serio wam mówię. Bartus jest w wojsku.
1 złoty. Oddaję Fabian.
Serio wam mówię. <laughs> Koleżanką była Łania, nie no, co ty piszesz? Jest w wojsku, mi wysłał ostatnio fotę. Kurde, dobra, nie będę tego... Może wam pokażę, jak Bartus wróci.
Gracjan. 1 złoty.
On niedługo ma wrócić, więc będzie live jakiś.
Ja cię ogladam od Panda.
To wam może popowiada jakieś historie z wojska. Jest fota, gdzie z jakimiś 5 ziomkami jest i każdy z nich ma buskuta zrobionego. I ma jakoś przed świętami wrócić, więc jakoś za tydzień już chyba wraca do domu. Cała tajemnica, gdzie był Bartus, więc was okłamał, jak ostatnio na live, jeszcze zanim pojechał, to mówił, że jedzie do Watykanu i będzie nowym papieżem. To jednak nie będzie nowym papieżem, po prostu poszedł do wojska na miesiąc.
Napalony Bartus.
Napalony Bartus.
1 złoty. Ja też chcę moda za ten komplement, możesz mi dać zafascynowany, zafascynowany.
No nie wiem, napalony Bartus. Musisz napisać tak: wiek, rozmiar buta, wzrost, kolor włosów, to jest przede wszystkim bardzo ważne. I razem z czatem rozważymy twoją kandydaturę.
To ja też chcę być moderatorem. Moje podanie na moderatora. Wiek 60 milionów lat. Rozmiar buta 5. Wzrost 12 cm. Kolor włosów łysy. Nadaje się?
Ty, halo, dalej nie ma 20. Aha, Fabian jeszcze wyprzedził.
Fabian. 100 złotych.
Wyprzedził, wyprzedził, wyprzedził.
Moje.
Nie ma 20 dalej. Co tu się odwala, ty? W ostatniej minucie. Co to jest za modyfikator? Aha, dobra, że się ma 1 HP. O Jezu, jakie gówno, to tu trzeba brać coś na daleko. Ty, ja wiem, co wezmę, Tika, hopie. A Rico, Rico weźcie, Rico weźcie. Rico, Rico, weź Rico, weź Rico. Weź Rico, chłopie, podbijasz kulki wszędzie. Weź Rico, tu będzie dobry Rico, bo tu jest 1 HP. Colt też mi nic nie zrobi. Buzz?
Aha, dobra, to jest... Dobra, nie! To jest 1 HP człowieku takie. Dobra, XD. Nie mam pytań, nic nie mówiłem. Jestem upośledzony. No, aha, fajnie. Aha, to jest jeszcze zbiór dusz. Jakie gówno, nie no, człowieku, tragedia. Fajnie, że wszystkich porobili. No mega, no człowieku ta... Nie, coś zrobię. Coś zrobię tej grze zaraz. Dawaj, chłopie, klepiemy go. Dawaj, chłopie, on tu jest. No ten... Co to jest za gówno tryb? Usuńcie to z gry. Nie, no człowieku, dostaliśmy na łeb, nawet nic nie zrobiłem. Nie, dobra, proszę, usuńcie ten tryb. Kto w Supercellu to wymyślił? Co za debil w Supercellu to wymyślił? <laughs> Nie, no mapę człowieku, gdzie jakieś... Nie, dobra, XD. Nie było tej gry. Dawać piła pod bramę, piła pod bramę, piła pod bramę. Wysuńcie mi, wysuńcie mi, wysuńcie mi! Ankara Messi, Ankara Messi, gol, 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 gol! Człowieku, tak to się robi, proszę państwa, widzieliście to. To jest człowieku zgranie, tak? Byłem nie na spalonym, ale nagle przeleciałem nad przeciwnikami, człowieku, szybciej niż Mbappe i byłem spalony, ale co z tego, jak tu spalonych nikt nie liczy.
Consideration, then big, beautiful, bulging Brazilian eyes, and then the little stab home. Square, Chris.
Nie, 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 nie!
ANIAPOKODON to ogień, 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 ogień.
Trafcie to, proszę! Dobra, jaki fart, jakbyśmy tego nie trafili, bym chyba se drugą rękę złamał.
1 złoty. Jak można być taki?
Tydzień święta, święta, święta i po świętach. Za tydzień będzie co, niedziela? Nie, poniedziałek, człowieku, jakie ja głupie pytania zadaję, naprawdę, jak wy czasami na czacie. To za tydzień w niedzielę już będzie live z innym tłem. Pozdro. W wojsku jesteś? No normalnie w wojsku jestem. Jak Bartusem w dywizji.
Łania Kastra.
O, ocenisz moje konto? Nie oceniam kont. Nie oceniam kont. Dobra, 50 zł donate, robię potężną ocenę konta, taką prawdziwą, człowieku, wszystko tam oceniam. Za 50 zł. Analiza konta to się nazywa, widzowie. Nowy cennik robimy. 10 zł donate, 1v1. Top donator dnia, dodanie do znajomych. 50 zł, ocena konta. Wszystko oceniam wtedy na tym koncie. Więc no, zobaczymy. Ktoś chętny na pierwszą ocenkę? No i mnie... Uuu! Uuu!
Borowa granie. 50 zł.
No i ocenka konta.
Mój tak to GJ800 QQ8Q albo borowa niebieski.
No ale to chłopie, ty mi podałeś ID konta? Jak ci mam je ocenić? Klan musisz podać i nick. Chyba że to jest ID klanu, no to okej. Widzowie, wiedziałem, że za 50 zł ktoś się skusi na profesjonalną ocenę konta przez człowieku najbardziej doświadczonego polskiego youtubera w Brawl Stars w Polsce. Tak to się robi, proszę państwa. Tak się zarabia pieniądze. Ale mu podałem, ale mu podałem, ale oj, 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 jaką bramkę trafił. Jak on opluł, jak on opluł.
Uuuu, jaka bramka! Co tu się wydarzyło?
Wuli. 1 złoty. Panda, czemu masz odciski na dłoniach od pucowania torpedy? Nie ukryjesz tego, ziomek, przyznaj się, że glaskasz sela bedzia dwa razy nie.
Co robisz? Sela bedzia? Co to jest sela bedzia? Takiego nie słyszałem określenia. Sela bedzia, ty, mocne. Widzisz? Mhm. Nie! Debile, debile z nas! Człowieku, debil gaming, debil gaming, debil gaming, debil gaming, debil gaming. Nie, co to było? Co to było w ogóle? Proszę, wytnijcie to z internetu, nie wiem, zróbmy coś. Nie, dobra, nie przyznaję się do tego.
Napalony Bartus. 1 złoty. Dawaj streama na Wigilii z rodzinką.
Nie, nie mam co robić, tylko streamować Wigilię. Odklejeni jesteście.
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Kto to jest? No ale ty masz przywódcę, nie ja jak coś. <laughs> Kto to jest? Jak on dołączył? Bez kitu. Kiedy wyszedł WH obcy? Ej, what? Nawet nie pokazało, że wyszedł WH obcy, jest jakiś Zeta Sigma nagle.
A owady.
Magic. Nie, już kopałem, już kopałem, już kopałem, no. Ajajaj. Ajajaj, w twoich oczach widzę raj. Ajajaj, w twoich oczach widzę raj. Ajajaj, w twoich oczach widzę raj.